Dzień dobry. Znowu zacznę od informacji. Otóż na Dropboxie znajdują się pewne nowe rzeczy. W materiałach będą obrazki do wykładu niniejszego. W programach już jest położony program Fotony, a w pracowni fizycznej, i tutaj ciekawostka, jest no, taka praca domowa dla Was do wykonania dotycząca aktualnej epidemii w Polsce. Także będziecie opracowywać dane. Oceny zostaną wystawione z tej pracy. Rozumiem, że wyślecie do mnie wyniki, raporty. No i te oceny pójdą do metodologii eksperymentu. No teraz możemy zacząć temat nasz dzisiejszy, czyli dyfrakcja światła. Jak wiecie, dyfrakcja to po polsku ugięcie fali i no, co to jest takiego? To jest wchodzenie fali w obszar cienia geometrycznego. Czyli najlepiej byłoby to zobaczyć w ten sposób, w takim układzie doświadczalnym. Czyli mamy tutaj szczelinę, na którą puszczamy światło. No najlepiej to puścić światło, źródło laserowe, laser to jest najlepsze urządzenie. I gdzieś tam dalej na ekranie widzimy obraz. Gdyby światło nie było falą, to zobaczylibyśmy, tak zresztą traktuje światło optyka geometryczna, zobaczylibyśmy na ekranie w części centralnej tutaj oświetlone miejsce. Natomiast dalej po obu stronach występowałby cień. Tak nie jest. I chcę Wam pokazać tutaj no właśnie wynik takiego doświadczenia. No jak wrócimy do szkoły, może kiedyś to nastąpi, to pokażę Wam takie proste doświadczenie. Teraz się musimy posłużyć zdjęciami. Proszę bardzo, to jest właśnie na ekranie mojego komputera. Widzicie tutaj właśnie obrazy dyfrakcyjne dla różnych szerokości szczelin.
Czyli, no może zauważyliście, że mimo że szczelina jest wykonana, no rozciąga się w płaszczyźnie prostopadłej do kartki, to obraz rozciąga się w płaszczyźnie kartki. Czyli i to im węższa jest szczelina, tym szerzej rozciąga się obraz. No, to jest dość nieoczekiwany wynik. Dlaczego tak jest? No tutaj właściwie zachodzą dwa zjawiska, i dyfrakcja, i interferencja. Jak sobie można wyobrazić to, co się dzieje? Otóż każdy punkt w szczelinie, każdy z punktów w szczelinie po dojściu fali do tej szczeliny, do tych punktów, staje się sam źródłem fali cząstkowej. Suma tych fal, czyli dodawanie się, superpozycja tych fal, daje obraz interferencyjny na ekranie. No i on jest dość zaskakujący, tak jak było widać. Gdybym miała narysować na tym ekranie taki wykres natężenia światła w funkcji położenia, no to tutaj było najjaśniej po środku, prawda? Potem tutaj mamy jakieś takie minima dyfrakcyjne. Ten obraz nazywa się obrazem dyfrakcyjnym, mimo że tak naprawdę zamieszana jest tutaj interferencja. No i oczywiście nie jesteśmy w stanie w szkole dokładnie opowiedzieć, dlaczego tutaj maksima, dlaczego tutaj minima występują, ale dość ważne jest to pierwsze minimum interferencyjne, jego położenie, pierwsze minimum. Ja podam jedynie taką zależność dla tego minimum interferencyjnego. Otóż ten kąt, pod którym występuje to minimum, czyli jak sobie tutaj narysujemy symetralną i tutaj narysujemy prostą prowadzącą do tego minimum, to ten kąt alfa minimalne pierwsze, tak nazwijmy go, jest określony takim wzorem. Mianowicie to jest d sinus alfa minimalne równa się lambda. To trochę przypomina wzór dla interferencji, który już kiedyś tam sobie wyprowadzaliśmy. No i teraz zauważmy, że troszkę było widać na tym zdjęciu to, że gdy szczelina maleje, szerokość szczeliny maleje, to kąt ten, pod którym występuje to minimum pierwszego rzędu, to się tak nazywa, rośnie. Czyli gdy zwężamy szczelinę, obraz się rozszerza. No to jest dość nieoczekiwany efekt. Jak widać z tego wzoru, ten kąt również zależy od lambdy. Czyli jak oświetlimy tę samą szczelinę innym światłem o innej lambdzie, to kąt będzie inny. No i tutaj mam taki obrazek do pokazania, gdzie mamy światło czerwone i zielone. I widać, że dla czerwieni ten kąt jest większy niż dla zieleni. Prawda? Jest po prostu ten obraz bardziej rozciągnięty dla światła czerwonego, czyli no spójrzmy na ten wzór, czy on dobrze to nam pokazuje. No wtedy, gdy mamy taką samą szczelinę, ale lambda jest większe, na przykład dla czerwieni, no to kąt też musi być większy, sinus musi być większy. No i to rzeczywiście widać było bardzo ładnie w tym doświadczeniu. To jest to również, o czym mówiłam wtedy, kiedy omawialiśmy falę mechaniczną. Mówiliśmy, że fala o większej długości lepiej ulega dyfrakcji niż fala krótka. No i tutaj to widać, że ta fala o większej długości, fala światła czerwonego, no, daje szerszy obraz, bardziej rozciągnięty, czyli jest bardziej ulega dyfrakcji właśnie. Dobrze, teraz Jeszcze powiedzmy sobie o tym, że nie zawsze obraz interferencyjny, dyfrakcyjny możemy uzyskać, bo znowu to wynika z tego wzoru. No bo mamy ograniczenie dla sinusa, czyli jak ja napiszę sinus alfa dla minimum pierwszego rzędu, no to to będzie lambda przez d. No i to musi być z całą pewnością mniejsze od jedynki. Wobec tego dla D nie może być mniejsze niż lambda. D musi być większe niż lambda. To jest warunek na oglądanie obrazu dyfrakcyjnego. Po prostu, jeśli to nie będzie spełnione, nasze minimum odjedzie do nieskończoności i po prostu zobaczymy tylko maksimum główne bardzo, bardzo rozpłaszczone. No dobrze, czy widać dyfrakcję w życiu? Czy widać w jakichś takich doświadczeniach domowych dyfrakcję światła? No jest to trudne, dlatego że zazwyczaj mamy rozciągłe źródła światła, czy słońce, czy jakieś lampy i one dają półcienie i po prostu giną obrazy dyfrakcyjne, giną w świetle, w tych półcieniach. Poza tym zazwyczaj mamy jasne ekrany i w związku z tym no, nie widać tego za dobrze. Trzeba stworzyć specjalne warunki, czyli po pierwsze musi być ciemnia, a po drugie doskonałym źródłem światła jest laser do takich doświadczeń. Tak, teraz jeszcze chciałam coś pokazać, mianowicie chciałam pokazać Wam jeszcze, no właśnie, taki efekt, który zobaczyłam u siebie w domu na firance. Mianowicie to jest dyfrakcja na firance, na tej siateczce, którą tworzą włókna firanki. No i mamy tutaj światło białe, no bo nic nie mówiliśmy o świetle białym. Ponieważ, ach, ja opowiadam, a wam nie pokazałam tej firanki. Już to robię. Zresztą to będzie tam, o, nie wiem, czy coś widać tutaj, chyba nie, ale macie to na Dropboxie, to będzie widoczne.
Otóż światło białe ulega przy okazji rozszczepieniu przy okazji dyfrakcji. Dlatego, że mamy zależność, jak widać w tym wzorze, zależność kąta i to nie jest tylko ten kąt, gdzie mamy pierwsze minimum, tylko w ogóle całego układu tego obrazów. To wszystko zależy od lambdy. No więc zależy od barwy, no bo to wszystko mamy w jednym ośrodku, więc od długości fali zależy kąt ugięcia. W związku z tym światło białe, jeśli puścimy na taką szczelinę, to uzyskamy efekty barwne. I teraz chciałabym zadać do domu coś Wam a propos właśnie tego światła białego. Bardzo piękne doświadczenie, które możecie sobie zrobić sami, jak jest ciemno. Wziąć pod uwagę jakąś latarnię uliczną, ale dobrze byłoby, żeby ona dawała światło białe, a nie żółte. Może reflektor samochodowy. W końcu można to zrobić w domu też, ustawić sobie świeczkę, no gdzieś w dalszej odległości sobie usiąść i popatrzeć na to źródło światła przez szczelinę. Szczelinę można sobie wykonać na przykład między dwoma długopisami mamy szczelinę, ale jeszcze lepiej wziąć po prostu palce. Tutaj jest szczelina i to szczelina regulowana, bo jak ściśniemy palce, to po prostu ta szczelina będzie węższa. No i zobaczycie bardzo piękne efekty barwne. Wszystko można sprawdzić. I że jak zmienia się szerokość szczeliny, to kąty się zwiększają i cały ten obraz się poszerza. No i widać, że to jest wszystko, widać rozszczepienie światła, że to wszystko zależy od długości fali. No i druga rzecz, którą chciałabym, żebyście zrobili, to jest program, który się nazywa Fotony, który macie na Dropboxie. Ten program no, wygląda tak, nie wiem, czy to coś widać. W każdym razie można tutaj regulować szczelinę i można różne światła puszczać, różne barwy. Tutaj widać tylko czerwono, I czerwoną i zieloną, ale jest jeszcze niebieski kolor. Trzeba wziąć dużo tych fotonów, żeby długo nie czekać na ten obraz, który powstanie. No i ja teraz pokazuję, co się dzieje, jak uruchomimy program. Zobaczcie, rysuje się, bardzo ładnie rysuje się obraz dyfrakcyjny szczeliny. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj są kąty. Jest skala kątowa, można powiększyć i można sobie sprawdzić ten kąt, odczytać kąt minimalny, bo to jest to miejsce, prawda? I można sobie sprawdzić ten warunek na minimum, pierwsze minimum interferencyjne. I proszę, pobawcie się troszkę tym, zobaczcie, czy dla innych barw, jak wygląda ten obraz dla innych barw i czy też spełniają te barwy ten wzór, tę zależność. No po prostu zobaczycie, czy program jest skonstruowany poprawnie. Przetestujecie program komputerowy. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wyczerpałam sprawę. Gdyby ktoś miał pytanie, niech pisze.